To generalnie siemanko, idziemy do Brawla. Tak, w końcu Brawl. Ja to nagrywam tak na szybko, bo zaraz wyjeżdżam na parę dni na wakacje, ale nie bójcie się. Za parę dni znów będziemy nagrywać. Więc generalnie zagramy sobie jedną partyjkę. Nie wymechach. To już mamy 15, to chyba wygramy to. No 19. To wygramy, no w sumie. I cyk 24 nagle. 30 do 20. O nie. O nie, nie ma internetu ktoś chyba. Mają 40, to nie wygramy, no. No sorry, no. Ale widzieliście, jak grali, no. Minus 2. To co, może wam pokażę, ile mam zadymiarzy na przykład. Tu generalnie mam Bulla, to sobie możemy, to może go sobie ulepszymy. No ja mam dopiero, no, 453 pucharki, no sorry, no. Mam Shelkę, Nitę, Colta, Bulla, El Primo i Poco, no, no, no. No to siemanko.